Poranek w Nakomiadach przywitał nas trzystopniowym chłodem i bardzo dużą wilgotnością powietrza. Ale za to jakimi widokami. Tam jest nasz obóz w lesie, wschód słońca. I to nie są chmury. To są opary, które się podniosły z nad łąki. Jeszcze resztki oparów są. Zalegają na łące. I z tej mgły wyłania się szczyt grodziska w Nakomiadach, zwany przez tubylców Zamkową Górą. Tam już świeci słońce na tamto wzgórze, więc zaraz i dla nas wstanie dzień. Robimy kawę, zwijamy mandżur i ruszamy, żeby troszeczkę nadrobić. Wczorajszy zwiad dronowy podpowiada, że być może będziemy mogli dzisiaj płynąć, <laughs> a nie burłaczyć. <clears throat> Musimy nadrobić, bo dystans tych dwóch dni sumaryczny to dwanaście kilometrów. Czyli mniej niż miały, miało być pierwszego dnia. Zobacz, Marek, to się wierzyć nie chce, że my przyciągnęliśmy tamtędy kajaki. To wygląda jak strumyczek maleńki. To jest maleńkim strumyczkiem. Zastanawiam się nad jedną rzeczą, wiesz?
Mhm.
Czy ten nasz spływ y, będzie się dał skategoryzować w, w charakterze jednostki chorobowej jakiejś może.
Mhm.
Nie? No, normalne to nie jest.
To jest jakiś rodzaj demencji chyba już. <laughs> Nie no, trzeba mieć pierdolca, żeby w wolnej chwili się szarpać z kajakami zamiast płynąć szeroką rzeką.
Tak jest, dokładnie. No, ale po prostu zrobimy to dlatego, że nikt nam nie powiedział, że się nie da. Nie pozostawiamy po sobie śladu, poza wygniecioną trawą, która się podniesie, i wyruszamy na ciąg dalszy tej nierównej walki. Zaczynamy dzisiaj od przeciągnięcia kajaków jakieś pięćdziesiąt metrów w dół rzeki, gdzie możemy je swobodnie zwodować. Omijamy w ten sposób takie gęste trzcinowisko.
Paweł pierwszy.
Płynąłem na suchego przestwór oceanu. Bimber poluje, ale nie ma szans z sarnami.
W końcu parę metrów płynięcia. Paweł idzie przodem jako lżejszy. Patrzy, czy da się przejść, a ja no niestety muszę mieć głębiej. I cisnę za Pawłem z tyłu.
W tym miejscu nasza rzeka, Guber, jest zasilona takim ciekiem wodnym. W związku z czym tam wygląda kiepsko. Marek się jeszcze przepycha, ja tu na niego zaczekam. Natomiast tam wygląda już całkiem, całkiem. Istnieje szansa, że zaczniemy spływ. Jestem w zasadzie już u stóp Grodziska Nakomiady. Grodziska o metryce sięgającej epoki żelaza. Grodziska, które było wykorzystywane w średniowieczu przez Prusów jako refugium, czyli miejsce do schronienia się w obliczu oblężenia, w obliczu najazdu wroga. Panorama z Grodziska Nakomiady. W centrum kadru nasza sypialnia. Tutaj guber. Taki na nasze szczęście trochę uregulowany koparkami. W tle wieś Nakomiady i mostek. Do tego mostku dopłynęliśmy. I druga część panoramy z Grodziska. W tle wieś Nakomiady. Nasz mostek. A przed nami nieznane. I pod względem tego, co zobaczymy, i pod względem jakości spływu rzeką Guber. Aczkolwiek po tych dwóch dopływach w rzece jest wody dużo więcej i, i myślę, że będzie dobrze, że będziemy płynąć.
Przy grodzisku na Komiady odmienił się nasz burłaczy los. Teraz mamy szeroką rzekę, szerszą niż długość wiosła.
W końcu się da wiosłować normalnie. Zrobiło się dużo szerzej i bardzo przyjemnie. Pogoda piękna, a jeszcze piękniejsze okoliczności przyrody.
Jak tam morale, panie Marku?
O lord, w końcu. Normalnie aż mi się morda uśmiechnęła na temat, na temat wioseł. <laughs> Zatęskniłem za wiosłami.
Tak jest.
<laughs> Niech lina odpocznie trochę. Ale pięknie jest.
Jakieś trudności nas tutaj małe czekają, ale chyba damy radę.
Jeny. Nie, to,
My nie damy, nie?
to są, wiesz, tu jest, wody jest dość, tylko że bo tu ładnie wybagrowali tą koparką. Ale tu przejdzie, bo tu pewnie nie mieli jak.
No tutaj wyższy teren, wiesz, znowu taki jakby przełom czy coś, nie?
Nie.
Oh.
Piękne okoliczności przyrody. A ty co, gość?
No cały czas biegnie ze mną, nie?
On się w to mówię, on, on się w tobie zakochał.
No.
On na mnie w ogóle uwagi nie zwraca, tylko za tobą idzie.
No, czyli jednak kiełbasa nie uczyniła tyle, co jedno podrapanie za uchem.
Co, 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 co dobra twoja ręka i dobre słowo.
Tak. No.
To było pierwsze.
Teraz do domu to nas osiem kilometrów.
Pies, który...
Wyobrażasz sobie, że my w tej, w tej chwili od Grodziska przepłynęliśmy trzykrotnie większą odległość niż pokonaliśmy od noclegu do Grodziska? Ale, ale chyba w trzykrotnie krótszym czasie.
Wyobrażam sobie. No.
Coś nieprawdopodobnego. Nareszcie płyniemy.
Fajnych parę dopływów jeszcze było, widziałem.
Było, było, tak. No i widać to po rzece, nie?
Ale pięknie, kurczę, te drzewa wysokie w takim dolince płyniemy.
Więcej wody.
Teraz tutaj cichutko się zrobiło, bo wcześniej trochę wiatr wiał, ale teraz bardzo przyjemnie.
No.
Ale nie ma się co za, za szybko rozbierać, bo <laughs> zaraz możemy to przypłacić jakąś chorobą.
Tak, tak. Nie daj Boże.
Ale ty, kurczę, zdrowy jest język różowy. Zęby całe.
No mówię, to jest zadbany pies, no. Z obrożą. O. Chwila odpoczynku, bo zaraz znowu będę biegł za kajakiem.
Ale powiem ci, że jest...
Bimber, do domu idź!
Powiem ci, że, że wygląda nieźle.
Do domu idź!
Żebym ja nie miał psów, to bym go wziął, tylko że to tak, wiesz... Żeby nie miał obroży i coś tam, to jeszcze, ale tu... No i pan, i pan nam mówił, dlatego wiemy, że jest bimber. Że, że, że to jest tam miejscowego jakiegoś typa, co...
No. Miejscowy wirażka to jest.
Miejscowy wirażka, dokładnie. Co sobie wszędzie chodzi.
Wprawdzie Bimber nie upolował łani, ale mamy dzika, takiego długo dojrzewającego.
Długo dojrzewający najlepszy. Dwie dziurki po kulach ma.
O.
Albo, albo gdzieś coś przywalił.
Mhm. Ale zapaszek? Mm.
Mięta nabol.
Aż się robi głodne.
Tak. W końcu pierwsza zwałka. Das ist guber. No proszę. Jak się pan wyszkolił.
Zgrabny to i się zmieści.
A jak? A tam z przodu następne zwałki i tamy. Jak nie wąsko, to grząsko. I tu trochę powalonych drzew.
Dajesz, Marek, dajesz. Ruchy posuwisto-zwrotne.
Tak prawdę mówiąc, to możesz wsiadać już. Tylko, tylko tam zostało.
Myślisz?
Poczekaj.
Wyciągnął, ty, to co, tą kłodę wyciągnąłeś?
Tak.
Ja pierdzielę.
Tu jest już do przepłynięcia.
Marek toruje nam drogę. Lądem.
Bo dobre się już skończyło.
Tak jest. A Bimber poluje na zimorodki. Co jest Bimber, ryju?
Koniec dobrego. Skończyły się, skończyło się burłaczenie. Zaczęły się zwałki. Pięć już pokonanych, ale tu coraz więcej.
Ładniejszy kawałeczek rzeki nam się teraz trafił. Miejmy nadzieję, że troszeczkę podgonimy tempo. Paweł się jeszcze przebija przez przeszkodę. No oczywiście Bimber nie odstępuje go na krok. Ja się dzisiaj nabiega biedak. No ale kolację wieczorem z nami zje i będzie dobrze.
No tutaj całkiem podobnie jak na Górnej Brdzie. Wydawało nam się, że tamta rzeka stanowi taki wyższy stopień trudności. Ale tutaj do tego stopnia dotarliśmy trzeciego dnia. A razem z nami cały czas Bimber. Bimber, mordo. Bimber dzisiaj ma ostre przejścia, bo jest bardzo dużo trzcin. I on brnie w tych trzcinach, biedny. Cały czas za mną. Marek z przodu, Bimber ze mną. Marek z tyłu, Bimber ze mną. Nie wiem, zakochał się chyba. Oj. A guber? Bardzo zróżnicowany. Trochę szeroko i się fajnie płynie. Potem znowu wąsko. Potem zwałki. Miejscami wąsko, miejscami grząsko. Takie pięćdziesiąt twarzy gubra. Marek trafił na następne zwałki. Zapytałem go, czy, czy wychodzimy. A on na to, że jeszcze rozkminia. Bo to jest taki rzeczny szachista. Opracowuje strategię następnego ruchu. Kilka ruchów w przód zapewne.
I jak to wygląda?
Trzeba wyjść tutaj na ten, ten.
Trochę głośniej, bo w tylnych rzędach cię nie słyszą.
Te drobnice musimy wziąć i na lince przeprowadzić aż tam, bo tu jest jakaś mielizna się zrobiła i tak nie przepłyniemy. A tam już pójdzie.
A znaczy co, musimy wyciągnąć kajaki na brzeg?
Nie, te drobne patyki musimy wyciągnąć za lin na lince, przekładać linkę pod tymi drzewami i iść aż, aż do tej, do tej yy, grubej zwałki, bo tam zobacz, tam jest mielizna.
Tak? Aha, dobra, dobra.
Stoi kołek w poprzek, na środku jest wyspa. Mój kajak już przeciągnięty. Teraz Paweł bierze się za swój. Trochę go wykorzystałem, bo ma gumaki wyższe. A mi się nie chciało zakładać, bo i tak bym, i tak by mi nabrały.
Och, pokonaliśmy kolejną przeszkodę. Widziałem, że Marek filmuje, więc, więc widzieliście. Ale Marek znowu siedzi na czymś. Dobra, przepłynął. Ja się muszę rozpędzić. Znowu się zaczynają trzciny. No więc znowu wyciągam pojedyncze wiosełko, żeby sobie z tym poradzić. Przeszkoda?
Siły ci doda.
No nie, mi odejmuje jakoś sił. Każda przeszkoda.
Tak to.
Znowu bober nam wszedł w drogę. Zwalił drzewo, zrobił tamę. Musimy jakoś się prze przedostać przez to.
No a każda przeszkoda, tak jak mówię, odbiera sił. Jesteśmy ciągle przed Kętrzynem, czyli yy, w lesie. No i tego bym oczekiwał aż do noclegu. Z biegiem rzeki zamiast być coraz lepiej, to jest coraz gorzej. Mamy kolejną zwężkę, zwalone przez bobry drzewo. Tylko ambony jakby piękniejsze.
Kurwa, śruby człowieku z nakrętkami. A widziałeś drzewo Wiktoria? Piękny wąwóz. Woda normalnie, lusterko cichutko. Ptaszki śpiewają. Coś pięknego. Musisz tak
Pięknie jak pięknie, ale to jest kolejny przełom gubra. A to oznacza trudności. O właśnie takie. Marek z wałkołamacz. Aleś waść udrożnił.
elegancko tego.
No i co, Bimber? I co teraz zrobisz? Kombinuj, chłopie, kombinuj.
Pójdzie po kamieniach? Chyba się tym nie przejął zbytnio. Słuchaj, nie mogę być gorszy. Pójdę po środku. No tak się nie złamie.
I którędy teraz?
Udało się.
Mam zdobycz! Na zupę!
O proszę. Huba buba. Stary pień spróchniały. Całe osiedle dziupli. A zaraz Paweł będzie próbował tam popłynąć. No i pięknie. A teraz takie coś przed nami.